Dzień dobry kochani, jest strasznie zimno, ale ja mimo to przyjechałam na budowę, żeby pokazać naszą elektrykę. Jest to niesamowicie istotny element podczas budowy, z tego względu, że później jest trochę ciężko popoprawiać rzeczy, których się nie zrobiło, kucie ścian i tak dalej. No nie bardzo to do mnie przemawia. Dlatego ważne jest, żeby bardzo dobrze zaplanować to, co chcecie. Na tym etapie tak naprawdę fajnie byłoby mieć architekta wnętrz, ale wiadomo, że no nie każdy się na to decyduje, bo to jest um, trochę kasy. No co, my sobie poradziliśmy e, sami, jeśli chodzi o rozmieszczenie tej elektryki. Trochę mm, elektrycy nam tutaj podoradzali, ale generalnie większość mniej więcej wiedzieliśmy, co chcemy. Tak naprawdę nie mamy jeszcze wykutych wszystkich dokładnie puszek, ale ja pamiętam mniej więcej co, gdzie jest rozmieszczone, dlatego wszystko to pokażę. Mam nadzieję, że ten film pomoże chociaż jednej osobie. Być może ktoś stwierdzi, że o, tego nie mamy, albo to chcemy zrobić, to nam się na pewno przyda, o tym zapomnieliśmy. Jeśli tak będzie, to cel filmu będzie spełniony, a teraz przechodzimy do pokazywania. No dobra, zaczniemy od garażu. Troszkę mam tutaj utrudnione działanie, bo mieliśmy już dostawę styropianu, ale to nic, poradzimy sobie jakoś. Ok, więc mamy tutaj wszystkie kable generalnie poopisywane przez elektryków, żeby później było nam łatwiej. Tu już widzę, że narzeczony założył mm, kostki nawet na niektórych, więc już jest coś do przodu. No i tak, tutaj mamy e, oświetlenie garażu, włącznik do bramy garażowej. No bo fajnie też mieć jednak z przycisku, mimo tego, że gdzieś tam będzie pilot, no to myślę, że, że takie coś na pewno się przyda. Tutaj mamy gniazdko i siłę. Pamiętajcie też o uziomie, to jest bardzo istotny element. Kolejne gniazdka. Tutaj jest cała rozdzielnia. Mamy przygotowany już peszel pod fotowoltaikę i no tutaj generalnie mogą tędy przejść kable na strych. Wszystko mamy tutaj elegancko przygotowane. Cały strych też jest okablowany na spokojnie, żeby móc sobie zrobić tam wszelkie oświetlenie, gniazdka, żeby wszystko to było. Kable są pięknie opisane, właśnie lampki świąteczne. Pamiętajcie o takich dodatkowych rzeczach, jak to, że trzeba umieścić wszystkie włączniki zewnętrzne. Trzeba pomyśleć o tym, gdzie będzie się zasilać właśnie lampki świąteczne z zewnątrz domu. Wyciągnąć sobie jakąś rurę na zewnątrz, żeby to wszystko było, żeby później nie trzeba było kuć.
My tutaj mamy rurę wyciągniętą na ogród, czyli na spokojnie będziemy mogli podłączyć furtkę, garaż i wszystkie niezbędne elementy. Jeśli chodzi o garaż, to tutaj mamy tak samo włącznik światła podzielony bodajże na dwa. I jeszcze coś tutaj miało być, dokładnie teraz nie pamiętam. Jeśli chodzi o kotłownię, to siła gniazdka, gniazdka, jeszcze raz gniazdka, tam jest jedno niewykute, to jest chyba pod rekuperator przygotowane. Tutaj też widzę, że jest jakiś dodatkowy kabel wyciągnięty. No i tak mm, ważne, żeby na każdej ścianie gdzieś tam to gniazdko było. Tutaj jest mi ciężko pokazać, ale też na kolejnej ścianie w garażu mamy gniazdko. Wiadomo, na każdej ścianie, żeby gniazdko było, żeby nie było później problemu, że nie idzie się gdzieś podłączyć. Po tej stronie garażu na jednej ścianie mamy troszkę tego więcej, bo tutaj mamy w planach jakiś tam stół <laughs> majsterkowicza. Jest kabel na lampę, tutaj są kolejne gniazdka i włączniki, także trochę tego jest. Pamiętajcie też, żeby sobie przygotować instalację pod jakieś późniejsze czasy, bo być może teraz nie chcecie robić klimy, ale na przykład za kilka lat będziecie chcieli, żeby sobie te kable wszystkie powyciągać, przygotować, żeby, żeby zawsze był zapas w rozdzielni na takie elementy. My rozdzielnię mamy dosyć sporą, specjalnie chcieliśmy zostawić sobie zapas. Wiadomo, na jakiś smart home to rozdzielnia to nie jest, ale zawsze będziemy mogli coś dołożyć. Mamy też drugą rozdzielnię, tą internetową. No nie zmieściło nam się wszystko w jednej, więc musieliśmy zrobić dwie. Jeśli chodzi o korytarz, tutaj mamy gniazdko. Tutaj mamy trzy mm, włączniki. Pierwszy włącznik to jest oświetlenie zewnętrzne e, przed domem. Drugi włącznik to jest e, oświetlenie wiatrołapu, czyli tutaj tego korytarzyka, w którym aktualnie się znajdujemy. A trzecia puszka to jest e, wyłączenie całej instalacji oświetlenia zewnętrznego. Czyli tutaj tym jednym przyciskiem będziemy mogli sobie wyłączyć całe oświetlenie zewnętrzne. W garderobie generalnie zrobiliśmy po jednym gniazdku gdzieś z tyłu, aby ewentualnie zrobić jakieś oświetlenie szafy. E, tutaj mamy gniazdko do garderoby, włącznik, gniazdko, gniazdko po każdej ze stron. Jeśli chodzi o salon, no to tutaj już są ciekawsze rzeczy. Tego jeszcze nie mamy skończonego, ale już Wam mogę powiedzieć. Tutaj mamy osiem puszek.
Cztery puszki na dole są do rolet, czyli z tego miejsca będziemy mogli sterować roletami w całym salonie i kuchni. Czyli tutaj będą dwie rolety na tym dużym oknie, tu jedna i tu jedna. Takie rozwiązanie wybraliśmy, wydaje nam się, że będzie to zdecydowanie lepsza opcja niż przy oknach. No bo wiecie, możemy wszystko wyłączyć w jednym miejscu, nie trzeba chodzić, biegać i to nam się wydawało po prostu mm, wygodniejsze. No i tutaj mamy oświetlenie tego salonu z kuchnią. Pierwsza puszka to będzie właśnie oświetlenie wiatrołapu i trzy puszki mamy podzielone na właśnie salon i kuchnię. Jedna puszka to będzie wyłączenie całego oświetlenia w kuchni. Druga puszka to będzie podzielone tutaj oświetlenie na dwa do salonu i jedna też podzielona na dwa to będzie salon i no i jeszcze jakieś oświetlenie tutaj wymyślimy. Tutaj mamy na pewno jeszcze jedno gniazdko na środku ściany. O, tutaj się ukryło. E, tutaj mamy włącznik bistabilny do tamtego korytarzyka, czyli tam będziemy mogli sobie wyłączyć i włączyć. No i tutaj tak samo. Jeśli chodzi o tą kuchnię, <laughs> to już do niej wracam. Tutaj mamy gniazdko pod zmywarkę. Tutaj mamy gniazdko pod lodówkę, jeszcze nie wykute. Tu są kolejne gniazdka i to będą generalnie jedyne gniazdka nadblatowe. No musimy tutaj przeciągnąć kabel jeszcze. Będą raczej cztery pojedyncze. Chcemy tutaj podłączyć czajnik, Thermomixa, ewentualnie jakieś dodatkowe jeszcze rzeczy, ale takim naszym głównym gniazdkiem, że tak powiem roboczym, będzie ten kabel. Tutaj mamy podciągniętą siłę i, i gniazdko do wyspy, bo tutaj na pewno też sobie zrobimy gniazdko. Jeszcze nie wiem, czy nablatowe, czy takie jakieś z boku blatu. Dajcie znać, jak macie, czy, czy te nablatowe są bezpieczne i czy się sprawdzają. I tutaj mam jeszcze jedno gniazdko. To jest takie gniazdko mm, schowane. Tu generalnie będzie stała zabudowa meblowa, będzie słupek. No i to gniazdko będzie służyć do tego, że być może kiedyś zaopatrzymy się w ekspres do kawy. No i tutaj chciałabym, żeby ten ekspres był schowany w kuchni. Pamiętajcie też o zasilaniu na okap i na odpowiednią ilość oświetlenia. Kuchnia to jest bardzo często pomijany element, jeśli chodzi o elektrykę, bo tak naprawdę daje się często jakieś mm, lampki pod szafkami i lampy główne, albo nie daj Boże jeszcze bez tych lampek pod szafkami. Kuchnia musi być bardzo dobrze oświetlona. Mamy zaplanowane trzy rzędy lampek, czyli tam nad blatem światło główne i światło nad wyspą. Mam nadzieję, że będzie wystarczająco, a Wy przemyślcie, jak to będzie wyglądać u Was i żeby na pewno tego oświetlenia nie zabrakło. Ok, jesteśmy teraz w spiżarce.
Tak naprawdę tutaj za dużo się nie dzieje. Mamy jedno gniazdko tutaj, drugie gniazdko tutaj, niewykute, włącznik, um, drugie gniazdko po drugiej stronie ściany i na dole tam jeszcze będziemy się przekuwać do ogrodu, żeby była siła w ogrodzie. Idziemy teraz do pokoi. Jeśli chodzi o dwa małe pokoje, dobra, może najpierw pralnia. W pralni bardzo fajna rzecz, tutaj wyżej gniazdka pod deskę do prasowania. Tutaj zrobiliśmy sobie jedno gniazdko pod jakiś ewentualnie odkurzacz pionowy wiszący, albo zrobimy tutaj półki i też będziemy chcieli coś podłączyć, jeszcze zobaczymy. Tu są dwa gniazdka jeszcze dodatkowe, też na ewentualny odkurzacz. Tutaj generalnie chcemy na tej ścianie zrobić zabudowę szafą, e, to znaczy może nie szafą, tylko takimi półkami. Tu będzie pralka, suszarka bębnowa, pod to są właśnie dwa gniazdka i tam jeszcze jedno dodatkowe, jakbyśmy chcieli coś podłączyć. Jeśli chodzi o toaletę, o W C, no to tutaj wiele się nie dzieje, dwa gniazdka i kabel jest też przeciągnięty z góry, e, o tam, żeby móc zrobić lampy wiszące przy lustrze. Mamy fajnie rozprowadzoną tą elektrykę w takich rynienkach, która myślę, że będzie bardzo pomocna przy układaniu styropianu, bo tak naprawdę na podłodze nie ma nic, żadnych peszli, żadnych zakrętów. Wszystko idzie elegancko przy ścianie. Jeśli chodzi o łazienkę, no to tu też za dużo nie robiliśmy. Tak naprawdę mamy tutaj jedno gniazdko, takie, żeby można było ukryte zrobić w szafce. Tu są raz, dwa, trzy gniazdka, e, takie, żeby podłączyć jakąś szczoteczkę, mm, golarkę, wiadomo. No i jeszcze jedno gniazdko zrobiliśmy gdzieś tu na ścianie, e, żeby podłączyć grzejnik elektryczny. Jeśli chodzi o korytarz, to tutaj mamy, widzę, jedno gniazdko, tu jest zrobione drugie gniazdko. No bo być może tutaj będziemy chcieli postawić jakąś konsolę albo komodę, to na pewno się przyda. No i tak, jeśli chodzi o łączniki, to mamy zrobione do rolet już przy światłach. No i tak samo nie chcieliśmy tego robić przy oknach, bo wydaje nam się to mało wygodnym rozwiązaniem. Tutaj mamy jeszcze jedno gniazdko w razie jakiegoś odkurzania przewodowego, w co wątpię, ale jest. Tutaj jest ten włącznik właśnie, żeby z łatwością z każdego pokoju można było sobie wyjść i włączyć czy wyłączyć światło w korytarzu. Jeśli chodzi o pokoje, to tak naprawdę nie mieliśmy na nie konkretnego pomysłu. W każdym pokoju zrobiliśmy sobie te gniazdka e, telewizyjne, te gniazdka internetowe. W razie jakby chciało się tutaj em, podłączyć, wiecie, jakiś telewizor czy coś, to to, to jest. Em, trochę wydaje mi się dużo tych gniazdek, ale chyba lepiej więcej niż mniej. Oczywiście włącznik, rolety.
Tutaj w tym pokoju dzieje się tyle samo, czyli włącznik, rolety, po przynajmniej jednym gwiazd-, gniazdku na każdą ścianę. No i tutaj to, e, te gniazdka telewizyjne. No i idziemy do sypialni, która jest zdecydowanie bardziej ciekawa. Tutaj mamy jedno gniazdko na tej ścianie. E, no i tak, tutaj ma stanąć łóżko. Zastanawialiśmy się, jakich rozmiarów robić łóżko. Ostatecznie zdecydowaliśmy się na metr osiemdziesiąt. E, I tutaj tak, mamy włączniki, mm, trzy po każdej stronie szafki nocnej. Mamy tak, po dwa gniazdka, e, i, e, jeden włącznik będzie podzielony na dwa. No i, e, jeden, mm, przycisk będzie do tego, aby wyłączyć lampkę, która będzie zwisała z góry, a drugi przycisk będzie po to, żeby wyłączyć główne oświetlenie. Myślę, że jest to bardzo wygodna opcja. Przy oknie mamy, e, włącznik światła na taras. E, myślę, że fajnie, żeby, żeby też był z tej strony, no bo z tej strony się wychodzi, więc z tej strony będzie włącznik. Na tej ścianie mamy tak samo zaplanowane gniazdka pod, em, telewizję i tutaj mamy jeszcze jedno. Ono jest umieszczone tak wyżej, z tego względu, że tutaj kiedyś stanie moja toaletka i fajnie będzie po prostu, jak jeden włącznik będzie troszeczkę wyżej, jak będę chciała podłączyć może jakąś suszarkę, prostownicę, coś takiego. Mm, w garderobie mamy jedno gniazdko tam, jedno gniazdko po drugiej stronie, tutaj mamy włącznik. Jeśli chodzi o salon, tutaj się wrócę, to mamy też tutaj gniazdka. Przy oknie mamy zrobione dwie puszki, z tego względu, że chcemy tutaj zrobić, e, włączenie światła, włącznik do światła salonowego, tego głównego. Jak po prostu będzie się wchodziło, wychodziło na taras, to żeby była możliwość wyłączenia tego. A drugi włącznik jest do światła na tarasie. W salonie oczywiście została zrobiona ścianka telewizyjna z tunelem, żeby łatwo było można to, e, te kable poprzeciągać, tak żeby ich nie było widać. Tu widzę, że mamy jeszcze niewykute te gniazdka niestety, <laughs> coś jest zaczęte, ale jeszcze nieskończone. Mm, tych gniazdek jest bodajże cztery albo sześć, no i mm, tutaj będą gniazdka i jedno to gniazdo telewizyjne. Druga strona tunelu. Wydaje mi się, że wszystko jest dobrze przemyślane. Zwróćcie też uwagę na to, żebyście mieli odpowiedni zapas kabla na lampy, żeby można było to później w etapie kończenia sufitów wszystko fajnie rozplanować. Taka rada od nas i pewnie od każdego elektryka to to, żeby w miejscach, gdzie chcecie później dołączyć ewentualne sterowanie zdalne, zrobić sobie głębsze puszki, żeby to miało jakiś zapas, żeby miało się gdzie zmieścić. Aha, jeszcze nie pokazałam tutaj kabla <laughs> do domofonu. Planujemy zrobić tutaj domofon. Zastanawialiśmy się, czy korytarz, czy salon.
Ale chyba nie przekonuje mnie wizja domofonu w salonie, więc jest standardowo przy drzwiach. <laughs> Oczywiście nie zapominajcie o ogrodzie, tak jak mówiłam, żeby przeciągnąć sobie te rurki. Z takich dodatkowych elementów pamiętajcie, żeby zrobić, żeby pomyśleć na tym etapie już o wszystkim, czyli o klimatyzacji, fotowoltaice, alarmie, o kamerach, o jakichś włącznikach tych dzwonkowych, gdzie chcecie, żeby ten włącznik był bistabilny, zapalał się tam, a gasił tam. Wszystko sobie dobrze przemyślcie. Dla osób, które chcą mieć sterowania w pomieszczeniach, to dopytajcie też, czy to hydraulika, czy to elektryka, jakie te termostaty mają być, czy chcecie, żeby to było na kabel zasilane z sieci, czy chcecie, żeby to było na baterię. To wszystko trzeba też przemyśleć. Tak samo te czujniki do alarmu, czy ch- będziecie chcieli, żeby one były na baterię. Teraz te baterie są fajne, bo trzymają długo, ale niektórzy mimo to chcą mieć wyciągnięty kabel, więc o tym też pomyślcie. Oczywiście rolety, e, też muszą być wyciągnięte kable pod e, rolety. E, dopytajcie tam, gdzie kupowaliście rolety, jaka ilość żył ma być w tych roletach, bo też jedne są podłączane na trzy żyły, jedne inaczej. Jeśli chodzi o cenę, to my zapłaciliśmy trzynaście i pół tysiąca łącznie em, i w tym jest cena robocizny z materiałem. Robocizna to było około pięć tysięcy, materiał e, reszta. Szczerze mówiąc, nie liczyliśmy ile punktów, bo nie byliśmy umówieni na ilość punktów, po prostu dogadaliśmy się na taką, a nie inną cenę. Myślę, że może być tych punktów około sto, bo tych gniazdek mamy dosyć sporo. Następnym etapem jest e, no, zrobienie tej rozdzielni, bezpieczniki, podłączenie do skrzynki e, i tak dalej. Trochę jeszcze pracy przed nami jest, ale bardzo się cieszę, że mamy ten etap już z głowy, że nie muszę już myśleć co, gdzie, jakie gniazdko.